Drodzy Państwo, za chwilę przejdziemy na Stary Rynek, by uczcić ofiary katastrofy smoleńskiej. Tak, kto ma znicze, już można zapalić, za chwilę wyruszymy. Potem będziemy składać kwiaty i zapalać znicze, znaczy kłaść znicze pod pomnikiem, a potem kilka słów wysłuchamy, zaśpiewamy kilka pieśni. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowa Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz gardzić w potrzebach naszych.
To najdroższe kwiaty, jakie widział świat. Można za nie płacić celi parę lat.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg.